Hej wszystkim, z tej strony ja, czyli Nikodem. E, nagrywam ten film aktualny po nagraniu, no osiem godzin po nagraniu reakcji na piosenkę Goat. A teraz zapraszam do odcinka. I jak i w dzisiejszym odcinku będziemy reagować na piosenkę Minecraft od Luczka i Pimpka. Więc oczywiście teledysk jak zawsze minecraftowy, a nie jaki. Albo żywowy, to zobaczymy, a my przejdźmy do piosenki. Tiri, ti, ti, din. I sekrety, łapka, to tutaj przed chwilą była.
Minecrafta od lat pięciu z kolegą Luczkiem stoję na zdjęciu. Wykopaliśmy już tyle drewna.
Drewno, kamień, diamenty.
Pokonaliśmy smoka, na ścianie jego zbroja odwieszana jest na stojak.
Jeszcze nawet
Za nami długa droga, więc chyba to już pora. Chyba pora by się zrelaksować.
statek, jak piracki.
Więc dołącz do nas dzisiaj.
Kolejny sekret właśnie teraz się pojawi, czyli różowy skin, którego mogliście widzieć. Ej, trzeba to mieć na zero kropka dwadzieścia pięć.
Niczym innym jak o tym, by skoczyć do wody, najlepiej na łomę. Tylko w Minecrafta grać, tylko w Minecrafta grać, bo to jest mój cały świat. Dlatego buduj świat, z każdego bloku jaki masz, z każdego bloku zrobisz domek, więc Minecraft graj, yeah, yeah. Wstać, zjeść, pić, grać, wyjść, wrócić, iść, spać.
Ja pierdolę. Ty, brać, idź pod domek, zrób.
W łódce mam wiaderko, zaraz idę po wodę, muszę zbudować
Ale basenik. Tam jest taki różowy domek. O kurna. Nawet czapeczki.
Mają taki chill, że nie wybuchają, a szkielety zamiast palić się, to się opalają. W takie klocki to by się
To w końcu one wybuchają czy nie? Patrzcie, tu jest tabliczka z napisem lubię różowy.
Jest ciepło, chcę popływać. Dzisiaj czuję się jak zombie, no bo też
Zatopiony zombie. Ten, podwodny zombie.
o tym, by skoczyć do wody, najlepiej na
Minecrafta grać, tylko w Minecrafta grać, bo to jest mój.
Świat, dlatego buduj świat, z każdego bloku jaki masz, z każdego bloku zrobisz domek, więc Minecraft graj, yeah, yeah.
Ale kolejka. Teraz Pimpek zamiast Luczka. Patrzcie, podmienię na Pimpek Shop.
Noc, T N T, brać, idź pod domek, zrób
No i nowa koszulka Luczka na luczek shop kropka p l. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subika, lajka, ocena dziewięć na dziesięć. Nawet więcej damy dycha. A ja się z wami żegnam i pa pa.